Dzień dobry, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj foodbook, zaczynamy od śniadania. Ja tutaj mam kawę, dopijam ją praktycznie, a w międzyczasie będę robiła śniadanie. Dzisiaj będzie takie trochę a la szakszuka, takie trochę pomieszanie z jajkiem sadzonym, dlatego że mam resztkę sosu pomidorowego, taki z bazylią. Chciałam go wykorzystać oczywiście, żeby się nie zmarnował, więc podsmażę pierwsze tutaj cukinię, bo ja cukinię uwielbiam, też ją miałam, więc stwierdziłam, że dodam sobie do tego dania. Mam tutaj popryskaną patelnię taką oliwą z oliwek, coś takiego. Kupiłam kiedyś chyba w Lidlu na takich, nie wiem, francuskich, jak była francuska kuchnia, coś takiego. I tak, podsmażę sobie tą cukinię, do tego doleję te pomidory właśnie i wrzucę sobie dwa jajka. Tyle. Szybkie, fajne śniadanie, dobre, więc polecam. Zrobiłam jeszcze taką sałatę, miałam miks sałat, polałam to oliwą z oliwek, tą, którą Wam pokazywałam i dosypałam jeszcze tutaj suszonego koperku, bo też miałam. Kawa, no i mamy taką ala szakszukę, no chociaż w sumie to jest szakszuka, powiedzmy. Zrobiłam też sobie dwa takie tosty, grzanki i siadam i jem.
Kurczę, właśnie sobie skończyłam przygotowywać sałatkę i w sumie Wam pokażę tylko efekt końcowy, ale nie jest to nic trudnego oczywiście w przygotowywaniu sałatki. Zrobiłam taki miks z sałaty, miałam taki gotowy miks właśnie sałat. Jest tutaj też feta, papryka biała, taka jasna, podłużna. Jest tutaj szynka taka ala jakaś wędzona, podsuszana, coś takiego, prosciutto, coś ala. Pomidorki, grzanki. Grzanki mam takie, nie wiem, czy Wam kiedyś pokazywałam, one są z Carrefoura. Co tutaj jeszcze jest? Coś chyba tutaj jeszcze jest. Albo i nie. Widzicie, nawet zapomniałam już. Chyba nie, chyba to wszystko. I do tego dodałam sobie sos. Sos zrobiłam z takich gotowych saszetek do sosów z Knorra. To był akurat grecki. No i zaraz to wszystko mi się tutaj wymiesza i będę jadła. Taka gotowa, szybka, naprawdę bardzo szybka sałatka, więc polecam. Ostatnio właśnie robię takie przeglądy też lodówki, wiecie, możecie tak naprawdę do sałatki wrzucić wszystko, co chcecie. Miały być jeszcze tutaj oliwki wrzucone, ale nie wiem, kupiłam takie oliwki jakby gotowe, nie nadziewane, ale w takim jakby sosie jakimś czosnkowo-ziołowym, poprzekrajałam je i tak, jedna była zielona, druga była jakaś fioletowa, nie wiem, po prostu stwierdziłam, że wolę nie ryzykować, nie wiem, czy coś się z nimi stało, czy to jest naturalne, normalne, możecie mi dać znać. W każdym razie ja wolałam już to odłożyć i się nie stresować, że mogłoby mi zaszkodzić. Także taka sałatka szybka, ja to wszystko wymieszam i zaraz będę jadła. Dobra, stwierdziłam, że będą w tym foodbooku dwie szakszuki, bo chyba robiłam jako pierwszą właśnie szakszukę, ale tym razem będzie to nieco inna szakszuka, taka bardzo spontaniczna. Tak naprawdę prawie w ogóle nie mam składników do niej, ale jednak coś tam się znalazło. Zrobię ze świeżych pomidorków, miałam takie z Biedronki na gałązce, one są bardzo dobre, więc sobie pokroję tutaj pomidora. Dodam jeszcze resztkę papryki białej, którą tutaj mam, oczywiście jajka. Cebulka już mi się podsmaża, dodam sobie też oliwki czarne. Ja bardzo lubię oliwki i no, czarne czy zielone, obojętne. I dodam sobie jeszcze takie grzanki, bo nie mam chleba. Znaczy mam, ale zamrożone, więc nie będę teraz go rozmrażać. Więc taka, no jakby niestandardowa szakszuka się robi.
Okej, kolejny rozgardiaż tutaj. Oj, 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 tu znowu mi coś kipi. Makaron gotuję, bo będzie makaron z krewetkami i ze szparagami. Także coś bardzo dobrego. Coś, co ja lubię najbardziej. Także tutaj właśnie gotuje mi się makaron. Pod koniec wrzucę na chwilkę tylko szparagi. Na czosnku będę podsmażać krewetki, a później nie wiem co, bo korzystam z przepisu. Wrzucę Wam przepis w opisie, jeżeli będziecie chcieli się posługiwać. Jeżeli na spontanie, no to na spontanie. Mam tutaj śmietankę też. Będzie dobrze, będzie smacznie. Krewetki podsmażyłam i teraz będę dodawać sobie tutaj śmietanki, żeby mi się zrobił sos. Tyle, może wystarczy. Oczywiście posoliłam, popieprzyłam. A do makaronu będę wrzucać tutaj szparagi, żeby one mi się troszkę tylko dosłownie podgotowały. Ja lubię takie twarde szparagi, nie lubię jak są rozgotowane, więc nie będą one siedzieć długo w tej wodzie. Tadam! Gotowe! Pięknie pachnie. I będę już nakładać na talerz. Życzę Wam smacznego, jeżeli sobie coś jecie. I już z góry mogę Wam polecić ten przepis, bo tu są dwa składniki, które uwielbiam. Szparagi, krewetki. Nie trzeba mi nic więcej. Będę teraz robiła moją ulubioną cukinię. Ja cukinię naprawdę uwielbiam i mogłabym ją jeść praktycznie codziennie. Więc mam tutaj taką średnią cukinię, średniej wielkości. Jedno jajko, mleko, mąka i do tego jeszcze bułka tarta. Czasami sobie dodaję do panierki wegety. To już opcjonalnie, naprawdę możecie użyć zwykłej soli, pieprzu czy jakichś innych przypraw, jeżeli będziecie chcieli eksperymentować. Natomiast ja taki klasyk i teraz sobie pokroję cukinię, obtoczę tak jak zwykłego kotleta i będę piekła w piecyku. Piekarnik nastawiłam na 180 stopni, tak około. Może być 170, 190, nic się nie stanie. I wkładam na około 20 minut.
Tak, zobaczymy. O, wystarczy. 18. I tak wygląda upieczona cukinia. Możecie sobie ją posolić dobrowolnie, ja zawsze sobie solę. I zabieram się za jedzenie, polecam serdecznie. Pokazywałam Wam ostatnio, że robiłam truskawkówkę na Instagramie i dzisiaj sobie zrobimy w foodbooku taką oto naleweczkę letnią, więc tak, potrzebujemy truskawki mrożone. One muszą być dobrze zamrożone, oczywiście mogą być też świeże, ja akurat mam jeszcze taką resztkę takich truskawek. Tutaj mam ich około 400 gram i automatycznie przeliczyłam sobie już wszystko w odpowiednich proporcjach. Potrzebujemy właśnie oczywiście truskawek, potrzebujemy cukru, procentów, cytryny i jeszcze wodę. Wszystko sobie tutaj przeliczyłam. Tyle, ile potrzebuję na 400 gram truskawek. Oryginalny przepis Wam podrzucę w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić tego więcej, bo tam jest chyba na 600 gram truskawek, no to będziecie mieć już automatycznie też tam przeliczone na te 600 gram. To możecie sobie tutaj już zmieniać, jak chcecie. Do tego też potrzebujecie jakiegoś sprzętu dobrze miksującego, blendującego. Oczywiście nie musi to być Thermomix, bo oryginalnie ten przepis jest na Thermomix. Oczywiście nie musi być to Thermomix, ja nawet nie korzystam z Thermomixa, bo nie mam, ale mam takie fajne urządzenie, które oczywiście mi dobrze zblenduje. Także zabieram się tutaj do pracy. Pierwsze cukier plus truskawki miksuję na takie lody tak naprawdę, bo te truskawki są zamrożone, więc one zrobią taką konsystencję. Później dodaję sok, wodę i alkohol. I tyle. Po zmiksowaniu truskawek z cukrem mamy taką konsystencję, trochę sypką, ale w przypadku świeżych truskawek, jak sobie zmrozicie je, zamrozicie, to jest bardziej takie jak lód. Natomiast tutaj chyba po prostu one są dosyć mocno zamrożone, ale zaraz powinno się już to troszkę rozmrozić. W każdym razie dodajemy sobie teraz wodę, alkohol i sok z cytryny.
Oczywiście wkładamy do lodówki, co prawda nadaje się to od razu do spożycia, więc nie musicie tego jeszcze chłodzić, natomiast przechowujemy w lodówce. Mi wyszło tyle, nie wiem jakiej pojemności są te butelki, w każdym razie ta butelka jest cała, a tutaj mamy tak powiedzmy w połowie. Z tych wszystkich proporcji, które miałam, właśnie wyszły niecałe dwie butelki. I tym jakże miłym i letnim akcentem chciałam zakończyć tego foodbooka. Dajcie znać, co Wam najbardziej przypadło do gustu i co będziecie chcieli najszybciej zrobić. Podejrzewam co. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!